Możliwe transfery latem. W tym odcinku powiem Wam, jacy zawodnicy mogą przejść do danych klubów. Pierwszy transfer to Davies do Realu Madryt. Królewscy interesują się Alphonso Daviesem od bardzo długiego czasu. Patrząc na ich tak naprawdę jedną z nielicznych luk w składzie, to lewa obrona, w której Ferland Mendy gra w kratkę. Raz gra dobrze, raz gra słabo. No i jest to bardzo logiczny ruch. Z mojej perspektywy Real robi dobrze, ale czy Davies będzie chciał iść do Realu, tego już nie wiem. Następny transfer to Khvicha Kvaratskhelia do FC Barcelony. Barcelona interesowała się Kwiczą od początku Euro 2024, jednak problemy finansowe lekko im to utrudniły. Na razie Barcelona na pewno nie będzie miała środków, ale gdy sprzeda kilku zawodników po dobrej cenie, na przykład Frenkiego de Jonga i zwolni to dużo pieniędzy, to myślę, że ten transfer będzie bardzo realny w 2026 roku, ponieważ celem na 2025 rok będzie transfer, który powiem Wam na samym końcu. Następny transfer to Dybala do Galatasaray. Galatasaray lubi do siebie ściągać zawodników na końcu kariery albo w słabej formie, żeby się odbudowali. Jednym z takich zawodników jest Pablo Dybala, który w ostatnich sezonach nie grał dobrze i nie pokazywał się na boisku, a liczb też nie było. Także jak najbardziej logiczny ruch ze strony Galatasaray, patrząc na to, że jest tam między innymi Icardi czy Victor Osimhen. Następny transfer to Kiwior do Interu. Kiwior był łączony z transferem do Włoch już w letnim oknie transferowym, lecz dopiero teraz Inter wskazał nim mocniejsze zainteresowanie, przynajmniej na razie wypożyczeniem na pół roku z opcją wykupu. Następnie Ronaldo do Sportingu. Ronaldo zapytany w wywiadzie, czy jest zadowolony z Arabii Saudyjskiej, powiedział, że jak najbardziej jest i że nie ma zamiaru wracać do Europy, lecz publicznym życzeniem jego mamy jest, żeby Cristiano wrócił do rodzinnego klubu, czyli Sportingu. Nie ukrywam, że moim zdaniem Ronaldo ma duże szanse, że pójdzie do Sportingu. W Sportingu właśnie się zawychował. Dzięki temu, że był w Sportingu, się wybił. Ostatnim transferem będzie Haaland do FC Barcelony. Niewątpliwie dużo osób powie, że jest to nierealny transfer, patrząc na obecną sytuację Barcelony, i jest w tym bardzo dużo prawdy. Tak naprawdę moim zdaniem Barcelona powinna się skupić na rejestrowaniu zawodników, którzy są teraz, czyli na przykład Olmo czy Pau Victora, ale o tym możecie zobaczyć w filmie który będzie pod koniec. Haalandowi kończy się umowa w 2026 roku. Będzie chciała go zakontraktować w 2025 roku? Spróbuję. Patrząc na ich budżet, to wydaje mi się, że raczej nie ma opcji, żeby w 2025 roku, ale jeżeli posprzedawaliby kilku kluczowych zawodników, to transfer w zimę 2026 jest możliwy. Jak myślisz, który z tych transferów jest najbardziej prawdopodobny? Napisz w komentarzu. Po lewej stronie, tak jak powiedziałem, macie filmik o Danim Olmo i o nieudolności Barcelony, a po prawej stronie macie mój kanał. Tam możecie wbić i poszukać sobie filmów dla siebie. Cześć!